Jest taki gorąco, aż mi się wąs poci. Oh. Hello ladies and gentlemen, witam w następnym teście. A dzisiaj będziemy testować mój własny projekt. Kupiłam sobie o taki ręczny odkurzacz. No i przyszedł w takim podłużnym pudełku. Jak go tylko rzuciłam na ziemię, moja droga Marshmallow od razu do niego wpęzła. Więc przyszło mi na myśl, ej, a jakbym to troszkę przerobiła i zrobiła jej zabawkę? Ale uhuhu, nie taką byle jaką zabawkę. Popatrzcie na to, to będzie miało otwory, będzie miało różne materiały, frędzelki, nie frędzelki, kwiatuszki, guziczki i co sobie wymarzycie. Albo po prostu co, co macie w domu. Hmm, tak. <laughs> Wszystko tam zmieszczę. Więc zaczynajmy. Co potrzebujemy? No oczywiście pudełka. Jeżeli chodzi o materiały, no to co macie w domu? Najlepiej, żeby było jakieś różnorodne. Tu mam jakieś, jakieś wstążki, kwiatki, sznurki. No i oczywiście klej na ciepło, nożyczki, cyrkiel. Cyrklem wyrysowałam dwa wielkie koła. Później próbowałam je wyciąć beznadzieja <laughs> wielkimi nożyczkami. Lepiej zainwestujcie w nożyczki do obcinania paznokci. O wiele wygodniej. Koła gotowe. A na dole poprzyklejam różne materiały. Czerwony, niebieski, pomarańczowy. Wszystkie materiały przykleiłam do pudełka, używając taśmy dwustronnej. Dobra, wracamy do kółek, bo w końcu wpadłam na pomysł, jakiego materiału użyję. Użyję takiego złotego, żeby mogła się też odbić, jak w lustrze. <laughs> Żeby materiał był ładnie dopasowany, to odrysowuję te kółka tak od środka. Przyklejamy i gotowe. Następną ściankę podzieliłam na pół. Z jednej strony pokryłam mieniącym się niebieskim materiałem, a z drugiej strony po prostu sreberkiem. Na górę wyłożyłam, <laughs> no oczywiście to, co każdy kocha, czyli folię bąbelkową. I tym razem użyłam kleju na ciepło, żeby jednak nie było to tak równomiernie przyklejone, tylko troszkę wystawało. Art is finished. Na ostatniej ściance chciałam stworzyć taki bałagan, wszystko i nic. No ale oczywiście potrzebujemy jakby podkładu, więc użyłam sreberka foliowego i tu się zaczyna zabawa. A jakby ktoś pytał, to to zielone i czerwone to jest taki materiał, który używa się do opakowania <laughs> bukietów. Nazywa się paper tissue po angielsku, ale nie wiem po, po polsku. A to białe to jest taki materiał.
Ale wytłumaczyłam. Wow! A teraz na górę daję kwiatki sztuczne. No bo czemu nie? Mam nadzieję, że Wam się podoba, bo mi tak. A i tu wszystko w środku musiałam poprzyklejać dodatkowym kartonem, bo ten karton ogólnie jest bardzo miękki, to wszystko się złożyło. A teraz boki. Wszystko zaczynam obklejać taką papierową wstążką. A i ci się oparzyłam. A tak się dzieje, gdy włożysz palec do ust, a masz szmink na ustach. <laughs> Dobra, koniec użalania się nad sobą, ramka gotowa, a teraz Ania była bystrzejsza i sznureczki ładnie przyklejała pincetą. <laughs> Frędzle gotowe, nie oparzyłam się tym razem, no ale trzeba to jeszcze zakleić dodatkowo wstążką. Po pierwsze, żeby było ładnie, a po drugie, no żeby się te, te wstążki nie wyrwały tak łatwo. Haha, nie dam się. Z drugiego końca też zrobiłam taką pyszną rameczkę. Pyszną? Nieważne. <laughs> Chyba pyszną, bo właśnie tutaj takie klocuszki daję, marshmallow, a marshmallow są pyszne. No i pyknę dziołcha. No nie wiem, czy paniczce się podobało, co? To jednak woli swój ogon. No błąd jaki zrobiłam, to na pewno ten, to pudełko jest za małe po prostu. Wydawało mi się, że jest większe. No tu takie małe i pupy nie mieści tam. Hmm? Później się do domku przyzwyczaiła i częściej się bawiła. Ale myślę, że mogli, możecie się zainspirować moim pomysłem i zbudować takie coś dla swojego zwierzaka, ale ym, większe. <laughs> I pamiętajcie o tym zabezpieczeniu w środku, żeby jednak ten karton był gruby, nie był za cienki, bo tak to wszystko się tam porozwala. Więc może pudełeczko za małe, ale ja się bardzo dobrze bawiłam. Mam, mam nadzieję, że Wy też. Jak chcecie zobaczyć więcej mojej produkcji, to popatrzcie sobie tutaj. Zalajkujcie mój film, zasubskrybujcie, jak jeszcze tego nie zrobiliście. My się widzimy w przyszłości, a Wy pamiętajcie, zostańcie kreatywni. Bye! O, policzyć mojego paluszka, bo się oparzyłam. Oparzyłam się. No, no dziękuję, kochane moje słodkie. No już, już uciekaj, już uciekaj. Bo już nastolatka jesteś.